Hulajnoga Oxelo mid7 zakupiona w Decathlonie. Koszt takiej hulajnogi obecnie według strony sklepu to 269 zł. Hulajnoga przeznaczona dla osób, dla dzieci na krótkie dystanse do 2 km. To jest opis sklepu. Od 1,45 m do 1,85 m. Syn, który na niej jeździ, jest dużo niższy, ale też się nadaje. Waga osoby do 100 kg. Hulajnoga jest bardzo łatwo składalna. Ma stopkę do tego, żeby można było ją postawić. I jest świetną miejską hulajnogą za rozsądną cenę. Żeby ją złożyć, to trzeba wcisnąć tu i pchnąć kierownicę do przodu. I się składa. Jeszcze raz. To do przodu i wciskamy to i hulajnoga się składa. Składa, blokuje i można nieść ją ładnie na ramieniu. Żeby ją rozłożyć, znowu wciskamy ten sam przycisk. Oxelo 7, Olexo. Oxelo 7. Jedyna wada to jest trochę za krótkie. Jest sprzedawana również z torbą. Rozmiar kółek 175 mm. No to jedziemy.
Tu z tyłu mamy jeszcze oczywiście hamulec. Tu z tyłu hamujemy. Niestety dwie stopy nam się nie mieszczą tutaj, trzeba je ciężko ustawiać. Ale hulajnogę łatwo złożyć i wnieść gdzieś do domu. Czy wejść z nią do sklepu, do autobusu, tramwaju, nie ma problemu. Możemy ją nosić na ramieniu. Bardzo dobry sprzęt za nie takie duże pieniądze. 269 zł obecnie w Decathlonie. Ja ją polecam. Pomarańczowe kółka i tak dalej. Pasek w sprzedaży również z torbą. Do tego. Ja już dziękuję, hulajnogę polecam do kupienia.